Fred, dlaczego wszędzie musimy trafiać na jakieś duchy i potwory? Czy to tylko my tak mamy?
Nie, wszystkich to spotyka.
Co?
To byłby za duży zbieg okoliczności, gdyby tak nie było. Logicznie myśląc, każdy musi co chwila wpadać na duchy i potwory.
Serio?
Jasne, to bardzo proste. Rachunek prawdopodobieństwa.
Co wy tu robicie?
A co pan tu robi?
Nazywam się Mel Richmond. Jestem właścicielem tego budynku i mam prawo tutaj być. Jesteście z Talent Star, tak?
Tak, występujemy w nim.
No, to życzę powodzenia. Ładna z was para.
Nie jesteśmy ładną parą, znaczy nie jesteśmy parą, więc tym bardziej ładną. <laughs> Bylibyśmy, gdybyśmy byli, ale nie jesteśmy. <laughs> Znaczy, nie to, że się nie lubimy, ale nie, że się lubimy, znaczy nie znaczy, że nie. <laughs> Tak, Fred, czy nie? Bo nie tak, czy nie? I czemu tyle o tym gadamy? Czy możemy zmienić temat? Proszę, bo to nie pańska sprawa.
Proszę pana, wie pan coś o upiorze?
Ech, znowu o tym upiorze. To się zaczęło strasznie dawno temu, a ja odziedziczyłem ten budynek przed kilku laty, kiedy umarł mój ojciec.
O, tak mi przykro.
Mnie też. Co tydzień tracę na tym kilka tysięcy i nie da się z tym nic zrobić. Ludzie się boją, że tu jakiś upiór straszy, a to było 40 lat temu.
Ale co takiego dokładnie?
To działo się w latach 70. Wcześniej czasem działy się dziwne rzeczy, ale nic strasznego. Ale mój ojciec otworzył tu dyskotekę. Wtedy się zaczęło. Upiór zaczął straszyć codziennie. Ludzie myśleli, że to tak specjalnie. Ale interes się kręcił, klub był popularny. Ludzie liczyli na spotkanie z upiorem, chociaż ponoć jego maska kryła straszliwie oszpeconą twarz. Nikomu nie stała się krzywda, ale upiór wyrządzał coraz więcej szkód. Nawet wzniecał pożary. Aż pewnej nocy zniszczył dyskotekową kulę. Potem już nikt nie chciał tu przychodzić. Wreszcie ojciec musiał zamknąć dyskotekę. Nikt tu się nie zjawiał. Dopiero niedawno budynek wynajęli ludzie z waszego show. I mówią, że upiór powrócił. Ha! Może będę miał szczęście i spali tę budę i przynajmniej dostanę odszkodowanie. <laughs> A może powinienem założyć maskę i pelerynę i sam to zrobić. <laughs> Co? Nie, nie patrzcie na mnie takim wzrokiem. To miał być tylko taki żart.